Cześć. Jestem Kuba, tutaj prezesem fundacji, która prowadzi klub kawiarnię artystyczną Cafe Noir w założeniu. Chciałbym trochę odpowiedzieć na komentarze odnośnie ostatniej, ostatniego wydarzenia, czyli konferencji Instytutu Równości. Była tam tęczowa flaga. Chcemy różne flagi na różne wydarzenia. Tęczowa flaga była odnośnie właśnie konferencji Instytutu Równości, który walczy gdzieś tam o równość e, osób nieheteronormatywnych. E, ale tak samo na pierwszego maja, drugiego, trzeciego maja chcemy jak najbardziej flagę Polski. E, jeszcze będzie milion wydarzeń, w których będziemy różne flagi wstawiać tam, e, właśnie odnośnie danego, e, danego zarysu. I tak e, odnośnie otwartości, to miejsce to ma być otwarte dla wszystkich, przede wszystkim artystów, malarzy, piosenkarzy, różnych stand-uperów, kabareciarzy. Miejsce dla wszystkich, którzy chcą się tu pokazać, którzy chcą pokazać swój talent. Miejsce dla wszystkich ludzi z pasją, dla wszystkich ludzi, którzy chcą coś zrobić w Zielonej Górze, którzy chcą coś tworzyć, którzy chcą zmieniać swoje otoczenie na lepsze. Mam, mamy założeniem, żeby właśnie stworzyć społeczność ludzi, którzy będą działać. No i oczywiście jesteśmy otwarci dla wszystkich, wszystkich. Chcemy trochę jednoczyć ludzi bez względu na poglądy, bo tak samo jak mamy konferencję Instytutu Równości, tak samo chcemy zaprosić scholę. Jeszcze nie powiem jaką, ale też będą śpiewać tutaj piosenki chrześcijańskie, więc po prostu chcemy otwierać się naprawdę na wiele, wiele osób i tak samo wiekowo chcemy zaprosić też Uniwersytetu Trzeciego Wieku, tak samo jak chcemy zaprosić młodzież. Chcemy po prostu, by to było miejsce do wyrażania siebie, do wyrażania swoich emocji, swojego artyzmu. Po prostu chcemy, by każdy mógł tu przyjść i dobrze się poczuć, przeżyć swój odpoczynek, żeby mógł popracować. I naszym gdzieś tam ideą jeszcze jest to, żeby ludzie, którzy wyjechali na studia poza Zieloną Górę i mieli do czego wrócić. Mieli wrócić do miejsca, do Zielonej Góry i żeby mogli się zaprezentować, mogli nawet z tego zarabiać, bo chcemy wspierać artystów i gdzieś tam docelowo, jak już wszystko się otworzy, e, współpracować z nimi też na poziomie komercyjnym, finansowym. E, chcemy właśnie, by ludzie różni z pasją mieli pole do działania, żeby po prostu mieli gdzie działać. A roboty jest mnóstwo. Zielona Góra ma sto czterdzieści tysięcy mieszkańców, e, to jest sto czterdzieści tysięcy osób do działania, do wykorzystania, do e, tak naprawdę Wykorzystania potencjału tych stu czterdziestu tysięcy osób, żeby po pracy przyjść i coś zrobić. Przyjść i zrobić coś fajnego dla Zielonej Góry, dla społeczności, umacniać gdzieś tam naszą lokalność, to, żeby ta społeczność lokalna była mocna, zintegrowana, silna, żeby więcej ludzi poznać, żeby przysłowiowo nie wracając z pracy nie przełączać siedem godzin pilota, telewi- pilotem telewizora, tylko coś zrobić, zmienić w swoim życiu. I chcemy właśnie takie miejsce tutaj stworzyć. I tak naprawdę już tworzymy. Kwestia czasu.